Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Katecheza dla klasy drugiej w podręczniku numer trzydzieści cztery. Katecheza każda niedziela pamiątką zmartwychwstania. Sprawdzę, sprawdzę jeszcze, czy gitara jest nastrojona. Nawet nie myślcie o zadawaniu pytania, panie Jarku, panie Jarku, dlaczego pan stroi gitarę w trakcie rozpoczętej katechezy? Przecież mógł pan zrobić to wcześniej. No, ale na szczęście nikt chyba nie wpadł na taki tekst. Dlatego, że pewne rzeczy trzeba wciąż stroić, korygować, żeby działały. Zaczniemy katechezę od tego, że każdy w życiu ma takie rzeczy, które trzeba regularnie stroić, regula- regularnie sprawdzać, czy grają. Nie da się umyć naczyń raz na zawsze, nie da się raz na zawsze pomodlić, nie da się raz na zawsze pro- przeprosić mamy i taty. Nie da się raz na zawsze nachodzić się już na mszę świętą i namodlić. Tego się nie da zrobić. No pomyślmy tak logicznie, jeśli tak byśmy zrobili, to ktoś by przyniósł nam na urodziny kwiaty, mówiąc: wiesz co, dam ci tych kwiatów dużo i sobie co roku po prostu te zdjęcia tych kwiatów sobie na komputerze uruchamiaj i życzenia też. Wszystkiego najlepszego, nie? Wiara jest wtedy żywa, kiedy ją ustawicznie dostrajamy do miłości Boga. Tego nie miałem napisanego. To teraz mi przyszło do głowy. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś. Ale jeszcze raz zaczniemy pieśnią, którą doskonale znacie. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć. Jeszcze raz. Zmartwychwstał Pan i żyje dziś, blaskiem jaśnieje noc. Nie umrę, nie, lecz będę żył, Bóg okazał swą moc. Krzyż to jest brama Pana, jeśli chcesz przez nią wejść. Zbliżmy się do ołtarza, Bogu oddajmy cześć.
Panie Jezu, prosimy Cię o więcej miłości i o bardziej otwarte oczy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z jednej strony, wiecie, to jest dobre i ciekawe, że te katechezy, te nagrania odbywają się w bardzo różnej scenerii. Akurat no już któraś z kolei katecheza odbywa się w tle, kiedy jest tutaj sterta książek za mną, ale obiecuję, że kiedy tylko wiatr przestanie wiać, te katechezy będą się odbywać jak najbardziej na dworze wśród roślin. To daje nam do zrozumienia, do odczucia, że modlić się można w każdym miejscu, w każdym miejscu można go odnaleźć. To takie jest nietypowe, nie? Kiedy stoicie przed komputerem i robicie znak krzyża w imię Ojca i Syna. Ale może ta cała sytuacja podpowiada nam, że dotychczas te sytuacje, miejsca, czas, które tak wyłączaliśmy z obecności Pana Boga, z obecności naszej modlitwy, teraz są jakby oswojone, takie zapoznane. Nagle w tych miejscach się modlimy, w których w życiu byście się nie pomodlili. Ja nie wiem, czy kiedykolwiek u mnie w bibliotece się modliłem. Katecheza. Każda niedziela pamiątką zmartwychwstania. Czyli cały czas jesteśmy w temacie zmartwychwstania. Z bardzo prostej przyczyny. Zmartwychwstanie dokonało się jeden raz. Na szczęście. Jezus nie musiał cierpieć kilkakrotnie. Jego ofiara, chociaż jedna, dotknęła wszystkich ludzi. Zadajecie często pytanie, no Panie Jarku, a co z tymi wszystkimi ludźmi, którzy żyli przed Jezusem? No, mówimy o Bogu, o kimś, kto nie ma wieku, nie ma tak jak na jakichś starych obrazkach, że Bóg Ojciec jest rysowany jako starzec z taką siwą brodą siedzący w niebie. Jezus jest no, rysowany, malowany jako Jezus, czyli trzydziestokilkulatek z długimi włosami, często jeszcze tutaj z przebitymi dłońmi, a Duch Święty jest rysowany albo w ogóle nie jest rysowany. Przeważnie przedstawiamy go pod postacią gołębicy, niby gołębicy, bo tak jest napisane w Słowie Bożym, że kiedy Jezus wszedł do Jordanu, został ochrzczony i nad nim pojawiła się niby gołębica. I odezwał się głos Ojca, to jest mój Syn umiłowany. Dlatego zmartwychwstanie Jezusa trwa nadal. Skutki, łaska i dar. Nie dotyczyło tylko tej jednej grupy osób, która wtedy była dobra albo niedobra, słuchała go albo nie słuchała, jadła chleb albo nie jadła chleba. Męka Jezusa, śmierć i zmartwychwstanie dotykają każdego, inaczej nie miałyby sensu, inaczej trzeba by ją powtarzać. I tak niektórzy mówią, że msza święta jest powtórzeniem najświętszej ofiary. No, w jaki sposób, po co powtarzać? Nie wystarczyła? Za mało było śmierci Syna Bożego?
Nie ma niczego i nikogo, co bardziej mogłoby nas zbliżyć i pojednać z Bogiem Ojcem. Czytamy w Słowie Bożym, że jest jeden pośrednik między nami a Bogiem. Jezus Chrystus. Jeszcze jest inny tekst. Dzisiaj jakoś tak same teksty przychodzą mi, mam nadzieję, że do serca. Nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Nie obruszajcie się. A co z innymi religiami, jeśli ktoś tutaj akurat stojący tak się obrusza? A co z innymi religiami? Wiemy, że najdoskonalszym i pełnym objawieniem Boga jest Jezus Chrystus. Tylko On mówił i zrobił to, co zapowiadał. Zapowiedział, że umrze i zmartwychwstanie. Umarł. No, to się wielu udało, że umarli. Rzeczywiście jest wiele religii, do których miejsc, gdzie umarli ich założyciele, ci wyznawcy nadal pielgrzymują, nadal tam chodzą. Jezus obiecał, zapowiedział, że zmartwychwstanie. I to jest właśnie jego głównym znakiem. Gdyby Jezus był dziś w grobie, idę sprzedawać pietruszkę. Nie wiem, czy już, nie, jeszcze nie wyrosły, niedawno sadziłem dopiero. Ale robię coś innego. Nie warto poświęcić życia do głoszenia kogoś, kto leży w grobie. Kogoś też, kto zbawił tamtych Żydów, może żołnierzy, może tamtych niedobrych, dobrych. Skoro Bóg nie podlega czasowi, Bóg się nie starzeje i Bóg wysyła swojego Syna, czyli kogoś, kto przekracza czas, kto otwiera bramy nieba, to męka Jezusa i śmierć i zmartwychwstanie zapraszają nas i otwierają nam również bramy nieba. Nam tu, w dwudziestym pierwszym wieku, a nie tylko tamtym ludziom. Czyli, bardzo ważne, Jezus dotyka swoją łaską, łaską zmartwychwstania każdego czasu, każdej osoby, każdego miejsca. Niedziela. Po polsku to słowo oznacza niedziela od nie działać, nie robić rzeczy zbędnych. Pierwsze przykazanie kościelne. No ale przede wszystkim pierwsze przykazanie Boże. Nie będziesz miał innych bogów obok mnie. Nie będziesz ich czcił, nie będziesz oddawał pokłonu, nie będziesz czynił sobie żadnej rzeźby, ani niczego w ogóle, co by miało być jakąś namiastką i zastępcą Boga. Dlatego w polskim języku tak tego nie widać. Widać to, że mamy nie działać, że mamy ten czas działania, pracowania, koszenia trawy zawiesić. Ale w wielu językach już w samej nazwie jest to, co jest sensem i główną rzeczą w niedzieli. Na przykład po rosyjsku Waskriesienie. Piękne słowo. Oznacza zmartwychwstanie. Tak.
Słowo niedziela jest tym samym słowem, co zmartwychwstanie. W niedzielę pierwszego dnia tygodnia. Dlatego, że Żydzi liczą właśnie w ten sposób dzień, że od wieczora dnia poprzedniego jest już kolejny dzień. Nie wiemy dokładnie, o której godzinie Jezus zmartwychwstał. Ale co? Jest ci to potrzebne? Jest ci to potrzebne, żeby żołnierze albo uczniowie Jezusa przyszli i podali godzinę. Nie no, czwarta trzydzieści pięć. A druga grupa ludzi nie. To przecież była piąta dwadzieścia osiem. Nie? Ja myślę, że czasami jest właśnie tak, że ludzie zajmują się, się rzeczami zbędnymi i nawet niektórzy wygrywają jakieś takie swoje racje, swoje prawdy, ale jest pytanie, czy bardziej w to wierzą, nie? Czy zbliżyło ich to do Jezusa? To jest takie ważne, ponieważ my czasami dużo wiemy, dużo wiemy, co należy robić, ale nie zawsze tego, yy, według tego postępujemy. Nic nie mówicie, że tyle gadamy, a przecież trzeba zaśpiewać na chwałę Jezusa, że On żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje, żyje, żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Tak śpiewamy razem. On żyje, On żyje, żyje, żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Jeszcze raz. On żyje, On żyje, żyje, żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. On żyje, On żyje, żyje, żyje. Zmartwychwstał Jezus nasz Pan. Właśnie otrzymałem herbatkę, żeby mówić bez chrypki dalej. Czyli niedziela. Dzień, w którym najważniejsze jest nie wiele takich szczegółów związanych z tym, jak duży ten kamień był, czy był odsunięty na prawo, czy na lewo, czy mm, która z tych trzech Marii pierwsza podeszła do grobu. Maria, Maria czy Maria? Czy Maria Magdalena była później, czy wcześniej? Czy jedna z nich była Marią Magdaleną? Myślę, że Słowo Boże mówi wyraźnie i bardzo ważną, główną rzecz. Jezus zmartwychwstał. Dokonało się to, Przed świtem niedzieli rano. Zmartwychwstał, jak zapowiedział. Wtedy Jezus oświecił ich umysły, aby rozumieli Pisma i rzekł do nich. Tak jest napisane. Mesjasz będzie cierpiał, trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. To jest tekst napisany właśnie tutaj, w tej katechezie z Ewangelii według świętego Łukasza, dwudziesty czwarty rozdział. My jesteśmy tego świadkami. W jaki sposób możemy być jeszcze bardziej tego świadkami? Niedziela nie jest po to, tym właśnie dniem szczególnym, żebyśmy tylko ją wspominali. Bo słuchajcie, no można wspominać. Ostatnio oglądałem tutaj z całą rodziną film Rocky dwa o takim pięściarzu, który przez swoją wytrwałość, taką pokorę i dążenie do celu osiągał sukces. No i ja ten film tak sobie czasami z żoną siedzę i wspominam, zastanawiając się, ciekawe, ciekawe, czy on nadal jest taki sprawny. Ciekawe, czy my też moglibyśmy być tacy sprawni. Ale jest to pewne wspominanie, z którego nic za bardzo nie wynika. Niedziela nie ma być wspomnieniem tamtego historycznego wydarzenia. Nie ma być tylko takim wspomnieniem. Z niedzieli ma coś wypływać. Usłyszeliśmy w tym tekście Ewangelii, że Jezus mówi, wy jesteście świadkami tego. Zapewniam was, że należy ten tekst rozumieć, że wy macie być świadkami tego. W jaki sposób ja mogę zaświadczyć o Jezusie właśnie ten, w ten szczególny dzień. Pierwsza rzecz. Nie chodzi o to, że masz chodzić na mszę świętą. Znałem taką sprzątaczkę, o której niektórzy już tutaj wiedzą tę historię. Sprzątała kościół. Regularnie, no dwa, trzy razy w tygodniu, ale była niewierząca. Żyła bardzo fajnie, dobrze, miała przyjaciół i jakimś cudem, jakimś przypadkiem dostała pracę sprzątaczki w kościele. No i chodziła do niego codziennie, ale była niewierząca. Tak naprawdę była niewierząca. No i jakby jej się teraz zapytać. Przepraszam, czy pani wierzy w Boga? Nie, nie wierzę. Proszę panią, jak to można? Przecież w Polsce, takim kraju katolickim, tak bardzo zakorzeniona jest wiara katolicka. Czy, czy pani w ogóle chodzi do kościoła? Odpowiedziałaby zgodnie z prawdą. Tak, co drugi dzień. Regularnie.
I z jej chodzenia do kościoła, popatrzmy, nie wypłynęła wiara. Czyli to nie jest taki dokładny przeskok. Chodzę, wierzę. O, jest herbata, czyli ją piję. Jest herbata, czyli herbata jest w tym momencie pita przeze mnie. No nie zupełnie. Nie zupełnie. Ja muszę ją podnieść. Ja muszę ją spróbować. Ja muszę po prostu ją do siebie przyjąć. No i podobnie z wiarą. Jako świadek Jezusa, co mogę zrobić w niedzielę? Nie tyle tylko chodzić na mszę, ale mam nadzieję, że możesz, że masz taką możliwość, żeby się modlić właśnie tą modlitwą, którzy pierwsi chrześcijanie, świadkowie zmartwychwstania, w szczególny sposób przeżywali właśnie z soboty na niedzielę. Spotykali się na tej modlitwie. Skoro ktoś się spotykał od dwóch tysięcy lat, skoro była to ich główna modlitwa, nie, nie zastępująca wszystkie inne. Bo czasami się tak postrzega yy, wiarę, chrześcijaństwo, katolicyzm, że katolicyzm, aha, to chodzą na mszę. Nie, to jest główna modlitwa, ale tych modlitw, o których też będę się dzielił w różnych katechezach, jest bardzo wiele, ale ona jest takim, takim zwornikiem, takim czymś, co dotyka tej najważniejszej, tego najważniejszego momentu, w którym Jezus powiedział: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie, to jest ciało moje. Momentu, po którym Jezus został wydany na ukrzyżowanie. Momentu, o którym sam Jezus mówił, że słuchajcie, to czyńcie na moją pamiątkę. No, nie mogę ignorować słów Jezusa. Jeśli Jezus mówi, to czyńcie na moją pamiątkę, no to ja chcę uczestniczyć w tej ofierze. Tą jedną, jedyną ofiarą, która była wtedy, a teraz jest odprawiana, jest przypominana i uobecniana, jest właśnie msza święta. Czyli pierwsze, jak mogę świętować niedzielę? Modląc się na mszy, a nie tylko chodząc, stwierdzając, nie no, mam dosyć ładne ciuchy, ale Wiśniewska ma ładniejsze. No a tamten ziewnął. <laughs> O, pies wbiegł do kościoła. Naprawdę, wiecie? Kiedyś byłem na mszy. Wszyscy bardzo skupieni byli. Na siódmą trzydzieści, na siódmą piętnaście u kapucynów. I wbiegł przez otwarte drzwi pies. No i co się stało? No, pies był spokojny, no podbiegł gdzieś tam, usiadł sobie, siedział, ale skupienie ludzi prysnęło całkowicie, nie? Wystarczył jeden piesek i skupienie gdzieś odleciało.
Czyli modlitwa w skupieniu. Myśląc, pamiętając o tym, że podczas ostatniej wieczerzy Jezus powiedział do mnie, bierz i jedz, to jest ciało moje. Że Jezus dzieli się sobą, ze mną dzieli się swoją miłością. Drugie, co mogę robić? Mogę się zastanowić, jak te czytania, które słyszę na mszy świętej, mogę przyjąć do swojego życia. Co one mi o tym mówią? Wiecie, ja odkryłem, dlaczego tak się dzieje, że podczas każdej mszy świętej, jakby zapytać tak z trzydzieści minut od rozpoczęcia mszy, o czym były czytania, dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi powie o Jezusie, o Bogu. Dlaczego my zapominamy? Bo nie bierzemy w tym udziału. <laughs> Ja, żeby pamiętać, co jest czytane, zacząłem na mszy czytać czytania, śpiewać psalmy, stać, coś animować. Żeby móc y, zapamiętać, zacząłem przed czytaniami w kościele y, tutaj naszym, u kapucynów, y, dzielić się tym wprowadzeniem. Jak to słowo można należy zrozumieć. Każdy niech sobie coś wymyśli, jakąś aktywność, no oczywiście wewnętrzną, nie, że nie da się teraz, zaraz się zbliżają czytania, więc coś muszę robić, żeby zapamiętać. O, teraz zapamiętam, nie? No myślę, że w tym momencie ty zapamiętasz, ale trzydzieści osób stojących koło ciebie będzie tak rozproszonych i zdenerwowanych, że im przeszkadzasz, że oni nic nie zapamiętają. Więc wprowadzić jakąś aktywność serca. I wtedy przestajemy być tylko na mszy, którą odprawia ksiądz, a zaczynamy rozumieć mszę, że my też na niej jesteśmy kimś, kto, kto się modli, kto jest aktywnym, że ta msza święta przestaje być mszą świętą dla nas, a jest mszą świętą z nami. No nie mogę, słuchajcie, tego przykładu po prostu ominąć. Ja nie mogę, wiecie? Yy... Starsi uczniowie mówią przeważnie, że no po prostu msza jest nudna. Co, co bardziej szczerze, mówią tak kulturalniej. Ja jej nie rozumiem. Mnie nudzi. Nic tam nie widzę. Widzę teatr jednego aktora, księdza, który coś tam odprawia, podnosi ręce do góry i, i ładnie śpiewa, niektóry może gorzej fałszuje, bardziej wyraźnie mówi, inny gorzej. Yy, zwracają uwagę na taką zewnętrzną stronę. Ale kto powiedział, słuchajcie, że idziesz na przedstawienie? Jak wchodzicie do kościoła, to mamy napisaną kartkę: dziś bez biletów. Przedstawienie rozpoczyna ksiądz Marcin Kowalski. Podczas osiemnastej minuty będzie fantastycznie śpiewał. Oklaski mile widziane. Nie, nie, nie. Nikt nie obiecuje przedstawień, nikt nie obiecuje fantastycznych wypowiedzi, nikt nie obiecuje, że nie ziewniesz.
Tam chodzi o coś zupełnie innego. Nie żeby się skupić tylko na zewnętrznej formie. Czyli niedziela jest szczególnym czasem, w którym nie tylko i nie tyle chodzę, co szukam mojej aktywności. Szukam jakiejś formy, żeby wiedzieć, co się podczas niej dzieje. Teraz, zresztą mogę wam wysłać na mail, ale nie, no to nie ma sensu. <laughs> Gdziekolwiek klikniecie Msza Święta online, wyskoczy wam mnóstwo linków do Mszy Świętej. Ostatnio nawet wchodziłem na jakąś mszę świętą, oglądałem ją z Chicago. Czyli tak, mówiliśmy o Mszy Świętej, że nie jest czymś, na co mamy chodzić, w czym mamy tylko uczestniczyć, stojąc. Mamy szukać swojej aktywności na niej, żeby wiedzieć, znaleźć mój sposób skupienia. Mój sposób, sposób skupienia na słowie, które jest czytane na początku w liturgii słowa, później na liturgii eucharystycznej, podczas której, jeśli jeszcze nie jestem w stanie przyjąć Komunii Świętej, łączę się duchowo. Masz ducha, masz duszę, no to się łącz. To nie jest czas, gdzie a teraz ja nie przyjmuję. Nie, nie, nie. To nie jest czas, poczekajmy, aż dorośli przyjmą, a my może pośpiewajmy piosenkę. No nie, no co, jakby to świadczyło o Jezusie? Przychodzę do tego, do tego i do tego, a do reszty nie przychodzę. Do każdego przychodzi, kto otwiera serce i mówi, tu jest miejsce, otwieram je. Także nawet jeśli jeszcze nie przyjęliśmy Jezusa w Komunii Świętej, a mówimy do Niego w sercu, przyjdź, bądź w tej sytuacji, w tej, i w tej, i w tej, to właśnie w niedzielę, kiedy to czynimy na mszy świętej, szczególnie w niedzielę, szczególnie do naszego serca przychodzi Jezus. Bo przychodził dwa tysiące lat temu do uczniów, apostołów, którzy zawsze regularnie co tydzień spotykali się właśnie na tej szczególnej modlitwie. Jeszcze raz powiem, nie tylko ją wspominając, bynajmniej nie powtarzając, tylko to takie słówko, no trochę trudne. No dobra, no jest trudne, ale jest. Uobecniając tą jedną, jedyną ofiarę z miłości Jezusa właśnie w tym dniu, w niedzielę. W niedzielę, kiedy ty i ja możemy się również pomodlić na mszy świętej. Na stronie sto czwartej mamy napisane: podczas niedzielnej Eucharystii podziękuj Panu Jezusowi za Jego zmartwychwstanie, za to, że zwyciężył. I teraz jest bardzo genialny tekst. Dla ciebie. No, jak miło. Tutaj autorzy podręcznika.
Mhm. Jezus nie zwyciężył tak w ogóle tylko dla przestrzeni kosmicznej. On zwyciężył dla każdego człowieka, dla wszystkich ludzi, ale najważniejsze jest, że zwyciężył dla mnie. I teraz oni tutaj zostawili mnóstwo pustych kratek. Yy, podziękuj Panu Jezusowi. No pewnie zostawili to miejsce, żeby coś napisać, a ja to rozszerzam. Pomyśl, jest to praca dla chętnych, wyłącznie dla chętnych. Nie chcę niechętnych. I pomyśl, jak mu można podziękować? Właśnie za to, że jest niedziela. Nie jako dzień niepracowania, niedziałania, jako dzień, nie jako dzień niekoszenia trawy i niechodzenia na zakupy, ale jak mu podziękować za to, że jest to dzień, kiedy On chce być szczególnie blisko mnie. Kiedy ja dobrze, żebym był, była szczególnie blisko Niego. Jak mu za to podziękować, że zmartwychwstał właśnie dla mnie? Pomyśl, narysuj, napisz, może wyklej coś. Chętni niech tę pracę zrobią. Czas na przesłanie będzie podany. On jest przed nami. Na razie spokojnie pomyślcie, jak to zrobić. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen.